Anna Andrzejewska, Związek Dużych Rodzin trzy plus, witam panią, i przedstawiciel partii rządzącej Michał Szczerba, Platforma Obywatelska.
Dobry wieczór.
Dobry wieczór, witam panie pośle. Pani Joanna, bohaterka naszego materiału, mówi, nikt nam nie pomaga, państwo nas zapomniało, państwo zapomniało o rodzinach wielodzietnych. Pani Aniu.
Nie wiem, czy państwo zapomniało. Myślę, że państwo doskonale pamięta, zwłaszcza deklaratywnie mówiąc, że chcemy, żeby się rodziło coraz więcej dzieci, chcemy, żeby było jak najwięcej rodzin, tak? Natomiast nie przekłada się to mimo wszystko na praktykę, bo oczywiście jakby mamy w pamięci całą masę działań, które mówi się, że są działaniami dla rodziny. Natomiast tak naprawdę, czy są działaniami dla rodziny, chętnie bym posłuchała pana posła i ewentualnie odniosła się do, do tego, co ma do powiedzenia.
To zapytajmy pana posła, co partia rządząca, co koalicja rządząca przez te ostatnie trzy i pół roku zrobiła dla rodzin w Polsce, panie pośle.
No, rodzina i polityka prorodzinna to jest priorytet rządu Donalda Tuska i o tym nie tylko mówimy, ale po cichu, może trochę mało medialnie realizujemy konsekwentnie działania służące właśnie rodzinie. I zaczniemy od najmłodszych, od, od, od dzieci. To ten rząd i ten parlament zmienił ustawę o Rzeczniku Praw Dziecka, w wyniku której w tej chwili rzecznik może występować jako strona przed sądami i bronić skutecznie praw dzieci. To także ten rząd i ten parlament przyjął ustawę o przeciwdziałaniu przemocy w rodzinie, dzięki której zakazaliśmy ustawowo bicia dzieci. To także ten rząd i ten parlament wydłużył urlopy macierzyńskie od pierwszego stycznia roku dwa tysiące dziewiątego, a od pierwszego stycznia roku dwa tysiące dziesiątego wprowadziliśmy tak zwane urlopy ojcowskie, tacierzyńskie, dzięki czemu już ojcowie mogą w tej chwili mieć po urodzeniu dziecka jeden tydzień urlopu ojcowskiego, od roku dwa tysiące dwunastego będzie, będą to dwa tygodnie, więc to są, to są działania legislacyjne. Są też programy rządowe, które skutecznie realizujemy. Od takich programów, które służą generalnie dzieciom, jak Radosna Szkoła, czyli powstawanie placów zabaw przy szkołach podstawowych, do, do takich programów jak Orlik, prawie dwa tysiące Orlików w całym kraju, no poprzez inne ważne formy współpracy z rodziną. Ustawa o pieczy zastępczej jest to rewolucja, ponieważ chcielibyśmy, aby w Polsce nie było domów dziecka nigdy. Dlatego w ramach ustawy o pieczy zastępczej proponujemy i wspieramy rodzicielstwo zastępcze, proponujemy i wspieramy także powstawanie rodzinnych domów dziecka i wprowadzamy instytucję asystenta rodziny, czyli przy, przy rodzinach dysfunkcjonalnych będzie osoba, która będzie w sposób interdyscyplinarny mogła wspierać, wspierać rodzinę. I ostatnia, najważniejsza sprawa, o której chyba warto wspomnieć jeszcze poza jakąś grupą tematów, to jest niewątpliwie ustawa o opieki nad dziećmi do, do lat trzech. Wyjęliśmy żłobki z tak zwanego systemu zakładów opieki zdrowotnej. On mają w tej chwili całkiem inny status. Umożliwiamy powstawanie różnych form prawnych funkcjonowania opieki nad dziećmi, kluby Malucha, przedszkola przyzakładowe oraz także wprowadziliśmy legalizację zawodu, jakim jest zawód niani. Czyli w tej chwili promujemy ten zawód poprzez odpowiednie zwolnienia podatkowe, opłacamy za nianie pewne, pewne kwoty związane z ubezpieczeniem społecznym. Chcielibyśmy, aby ten zawód też wyszedł jakby z tej czarnej strefy i to są wszystko wsparcia, wsparcia dla rodzin. W roku dwa tysiące dziesiątym dwa miliony osób korzystało także z dożywiania w szkołach. Także wyprawka pięćset pięćdziesiąt tysięcy dzieci korzystało z tego dofinansowania do zakupu podręczników szkolnych.
Panie pośle, to pozwólmy teraz, żeby pani Ania mogła się do tego odnieść. Pan poseł, rozumiem, wymienia działania tego rządu.
Aha, jeszcze bardzo...
Mówi, to jest polityka prorodzinna, to jest priorytet tego rządu.
To znaczy tak, ja nie widziałam kompleksowego programu polityki rodzinnej. Doskonała część uregulowań, o których pan poseł mówi, jest uregulowaniami nie kierowanymi do rodziny jako rodziny, tylko jest zinstytucjonalizowaniem wychowania naszych dzieci.
Co to znaczy?
Rozumiem, rozumiem, że niania jest fajną rzeczą, natomiast dlaczego matka nie może być wsparta w okresie, w którym chce wychowywać swoje dziecko? Żaden psycholog nie podpisze się pod e, taką teorią, że dla dziecka dobre jest pójście do żłobka w wieku pół roku.
Czyli pani chce powiedzieć, że ta polityka prorodzinna idzie w złą stronę.
Nie ma takiej możliwości. No przede wszystkim idzie w stronę zinstytucjonalizowania. Nie ma to nic wspólnego z dobrem dziecka. Obniżenie wieku, wieku edukacyjnego dziecka, mówienie o edukacji niemowląt. To jest... Um, chciałabym usłyszeć jakiegokolwiek psychologa, który by powiedział, że jest to robione dla dobra dziecka, podczas kiedy doskonała część krajów Unii Europejskiej zakłada chociażby urlop macierzyński roczny, dlatego że pół roku to jest według W H O okres, kiedy dziecko powinno być karmione tylko i wyłącznie piersią. W związku z tym no, bardzo się cieszymy, że jest to pół roku, natomiast dla zdrowia dziecka to nie jest wystarczający okres. Nie mówiąc o tym, że bierzmy pod uwagę również skalę ubóstwa, jaka jest w tej chwili w kraju. Słuchajcie Państwo, trzydzieści procent dzieci przebywających w domach dziecka to są dzieci, które przebywają tam ze względu na ubóstwo i do tego oficjalnie przyznaje się Ministerstwo Pracy i Polityki Społecznej. Gdzie w takim bądź razie jest wsparcie rodziny? Nie ma wsparcia dla rodziny, jest wsparcie dla instytucji dziećmi rodzin, rodzin wielodzietnych, które popadają w dysfunkcję ze względu na brak środków do życia i braku wsparcia.
O tym wsparciu finansowym, o tym wsparciu finansowym mówił też dzisiejszy gość salonu politycznego Tadeusz Cymański, przedstawiciel Prawa i Sprawiedliwości. Posłuchajmy.
Takich rozpiętości dochodowych, czyli w zarobkach, i majątkowych jak w Polsce nie ma w Europie, panie redaktorze. Jeżeli Polak zarabia cztery razy mniej niż Niemiec, to niech zasiłek na dziecko będzie cztery razy mniejszy.
A ile razy jest?
No więcej chyba, więcej.
Więcej, albo wcale go nie ma. Proszę pana, becikowe to jest raz i na początek.
Kogo?
Każdy, kto jest dzieci ma.
Tak.
Każdy to zna. Natomiast spójrzmy na główne narzędzie wspierania rodziny, czyli zasiłek rodzinny. To powiedzmy w tej telewizji, w Superstacji, panie redaktorze, sześćdziesiąt złotych, dziewięćdziesiąt złotych i żeby dostać ten zasiłek na dziecko, nie wolno zarabiać więcej niż pięćset cztery złote na osobę.
Marginalny. Nie, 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 powiedz też marginalny. Nie ma o czym gadać. Jasne.
Panie pośle, te niskie zasiłki to wynik pustki w naszym budżecie, czy może niezainteresowania tematem po prostu? Nie, niedostrzeżenie problemu.
Zainteresowanie, zainteresowanie tematem jest i oczywiście chcielibyśmy, żeby tych środków było zawsze więcej, ale nie, nie zapominajmy, że jesteśmy krajem na, na dorobku i ta wysokość zasiłku jest o wiele większa niż była dwa czy trzy lata temu i to konsekwentnie, te, te zasiłki konsekwentnie rosną, ale jesteśmy nadal krajem na dorobku i ja tylko pokażę jedną statystykę, na przykład wychowanie przedszkolne, bardzo ważne dla rodziców. Jesteśmy w mieście Warszawa, gdzie też mnóstwo osób. Oczywiście modelem jest, najlepszym dla dziecka jest matka, która spędza jak najdłużej czasu ze swoim dzieckiem, ale mamy też kobiety zaangażowane zawodowo, które chcą realizować swoje aspiracje zawodowe, dzięki czemu też pozyskują środki finansowe na, na podnoszenie dobrobytu rodziny, ale chcą też, chcą też także mieć możliwość stworzenia opieki nad, nad dzieckiem. W roku dwa tysiące szóstym do przedszkoli chodziło w Polsce czterdzieści cztery procent dzieci. Teraz jest rok dwa tysiące dziesiąty, teraz już dwa tysiące jedenasty, mamy, mamy sześćdziesiąt cztery procent dzieci chodzących do przedszkoli, czyli stworzyliśmy nowe miejsca w przedszkolach. Na obszarach wiejskich w roku dwa tysiące szóstym dwadzieścia cztery procent dzieci chodziło do przedszkoli. W tej chwili już mamy czterdzieści cztery procent. Chcielibyśmy, żeby do końca roku dwa tysiące dwunastego ten, ten poziom podniósł się do osiemdziesięciu procent i rząd konsekwentnie przekazuje środki, tak zwany program Maluch, program Ministerstwa Polityki Społecznej. Jeszcze jedna rzecz, znaczy my wspieramy instytucje, ale te, te instytucje są powołane do tego, żeby wspierać rodzinę, więc państwo też musi mieć pewnego rodzaju instrumenty. Są bardzo ważne oczywiście dla nas zawsze organizacje, partnerzy społeczni, Kościół, natomiast równocześnie uważamy, że zadaniem państwa jest wspieranie, wspieranie rodzin i to, i to konsekwentnie staramy się robić. Jesteśmy też krajem na dorobku, ale krajem z pewnymi sukcesami, znaczy jakość życia także w polskich rodzinach się podnosi. Są problemy, są rodziny dysfunkcjonalne, rodziny, w których nie ma pracy, ale to jest pewien proces, to jest pewien proces.
To znaczy, ja, pozwoli pan, że się ustosunkuję. No, mamy zasiłek rodzinny najniższy w Europie, przy progu dochodowym najniższym. Słowenia ma cztery razy wyższy, Słowacja, Litwa, Łotwa, Estonia, Węgry. Nie mają progu dochodowego. Wypłacają zasiłek wszystkim rodzinom i wszystkim rodzicom To są kraje na dorobku. To są kraje, które mają niższe P K B niż my. Więc wydaje mi się, że jednak nadal mówimy o instytucjonalizacji życia dziecka, o tak naprawdę polityce propra-, propracowej i propłacowej, to znaczy wpuszczamy dzieci w system edukacyjny wcześniej po to, żeby szybciej poszły na rynek pracy, a nie myśląc o ich przyszłości i o tym, że mają zdobyć wykształcenie zgodne z ich rozwojem psychofizycznym. W związku z tym tak samo jak, jak, jak cała masa, cała masa uregulowań, które tak naprawdę inwigilują rodzinę i mają wpływać na e, zdobywanie informacji o rodzinie, a nie wspierać tą rodzinę i jej naturalne funkcje.
Pani Aniu, to ja teraz zapytam tak, jakie Pani zdaniem są dziś największe problemy polskich rodzin?
Jest ich taka masa, że ciężko byłoby wymieniać. Po pierwsze, rzeczywiście rodziny wielodzietne, biorąc pod uwagę specyficzną sytuację naszego kraju, gdzie człowiek, który ma wysokie zarobki, ma na przykład dziesięcioro czy dwanaścioro dzieci, to się zdarza i to zdarza się również w kręgach rządowych. E, płaci najwyższe podatki w tym kraju i jednocześnie może być e, e, petentem pomocy socjalnej, no to jest coś, coś dramatycznego, czegoś takiego nie ma w żadnym kraju w Europie. E, trzeba wziąć pod uwagę, że e, jednak gro kobiet chce zajmować się własnymi dziećmi. Opieka e, instytucjonalna bardzo potrzebna, ale jednak trzeba zwrócić uwagę na to, że pomoc rodzicom w wychowywaniu dzieci jest równie ważna jak pomoc instytucjom. Inną rzeczą jest to, że jak ma się dużo dzieci, to po prostu nie ma możliwości pójścia do pracy. Fizycznie nie ma takiej możliwości. Państwowy żłobek, już nie mówię o prywatnym, tak samo jak państwowe przedszkole, również kosztuje. Jeżeli tych dzieci jest więcej niż czworo czy pięcioro, to fizyczną niemożliwością właściwie jest, żeby matka poszła do pracy. Choć oczywiście cały czas słyszymy, że no, trzeba ją absolutnie aktywizować. Natomiast to jest też życiowa rola, to jest zawód. Bycie matką jest swego rodzaju zawodem i oddaniem i to się absolutnie w tym, w naszym kraju lekceważy. Potrzeb jest, tak jak mówię, mnóstwo. Ciężko by było powiedzieć, na czym się skupić. Przede wszystkim wydaje mi się, że dobrze byłoby się skupić na rzetelnym programie opartym o przede wszystkim dobrą definicję rodziny, bo zdaje się, że rządzący nie wiedzą, czym jest definicja rodziny, jakie są jej podstawowe funkcje społeczne i że posiadanie, ja nie lubię tego słowa, ale to tak przyjęte jest, posiadanie dzieci to jest majątek narodowy, a nie majątek rodziny, która sobie wymyśliła, że będzie miała piątkę albo szóstkę dzieci. I od tego trzeba by było wyjść, żeby rzeczywiście to był majątek jako i wspieranie rodziny całej, nie.
To zapytam pana posła na koniec, czy może w tej kampanii wyborczej poznamy program polityki prorodzinnej.
Mhm.
Właśnie.
Szczególnie na obszarach wiejskich, wiejskich my, my te procedury,
Panie pośle, ale posiadanie dzieci tak. wciąż jest luksusem, kiedy nie będzie.
no wtedy, kiedy będziemy zamożnym społeczeństwem, wtedy, kiedy rzeczywiście będzie, będą rodzice będą chcieli podejmować świadome decyzje co do liczby, liczby dzieci, będzie ich na to stać i tak naprawdę to jest taki model, który, który wspieramy. Rodzina jest chroniona w Konstytucji, także polityka rodzinna nie jest jedną sferą chociażby Ministerstwa Pracy czy, czy jakiegoś innego resortu. To jest, to jest polityka interdyscyplinarna, która dotyczy i kwestii polityki społecznej, kwestii edukacji.
Ale kiedy zobaczymy program, który jest zaplanowany na dziesięć lat do przodu, który ma realizować cele zesmartowane, biznesowe, bo zapominamy o tym, że państwo jest...
Tych programów jest, Pani Anno, mnóstwo. Jakby ja też zach...
Nie, nie ma jednego programu polityki rodzinnej, który określa rzeczywiście zesmartowane cele do, do osiągnięcia w określonym czasie.
O, ponieważ polityka prorodzinna jest pewną, pewnym, pewnym zadaniem interdyscyplinarnym, ale weźmy chociażby pierwszy rządowy program, który nie, może nie dotyczy stricte rodziny, ale dotyczy wyzwań rozwojowych, Polska dwa tysiące trzydzieści.
Mhm.
Mówimy o pewnych kryteriach dojścia do tego, żebyśmy w roku dwa tysiące trzydziestym byli nowoczesnym społeczeństwem, społeczeństwem opartym na wiedzy, społeczeństwem informacyjnym i opartym na rodzinie, ponieważ zdrowa rodzina, mama, tata, dziecko czy dzieci, to jest taki model, który, który się sprawdzał przez wieki, więc powinniśmy wszelkimi możliwymi, możliwymi sposobami wspierać to, ale oczywiście uważając, że wychowanie dzieci, zapewnienie wszelkich środków do dobrego dorastania, do rozwoju dziecka jest obowiązkiem przede wszystkim rodziców.
Opartym na rodzinie? Mam poczucie, że temat jest niewyczerpany, ale niestety na dziś musimy kończyć. Myślę, że będziemy do niego wracać. Pani Anna Andrzejewska, Związek Dużych Rodzin trzy plus i pan Michał Szczerba, Platforma Obywatelska.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo za wizytę u nas w studiu. To byli goście finału dnia. Przypomnę, że dziś Międzynarodowy Dzień Rodzin ustanowiony.